Witam Was bardzo serdecznie, jest połowa stycznia. Co prawda, jak widzicie, aura na to nie wskazuje, ale no jest środek zimy i już niedługo zaczną się ferie zimowe. A ferie zimowe to czas wyjazdów, czas zimowisk, czas wizyt na stokach narciarskich, a także czas wypraw górskich właśnie w taką porę jak zima. Dlatego w tym filmie chciałbym Wam pokazać, co ze sobą zabrać na tego typu wyjazd, co spakować do plecaka na wyjazd na zimowisko waszej pociechy. No to zaczynamy! Zanim jednak zacznę, przypomnę Wam, że linki do wszystkich produktów, które zobaczycie w tym wideo, znajdziecie w opisie pod filmem. Najważniejszym elementem, który będziecie pakować do plecaka na Wasz zimowy wyjazd, tudzież będziecie pakować Waszemu dziecku na wyjazd na zimowisko, jest oczywiście odzież i od tego zaczniemy. Dlatego pokażę Wam najpierw to, co mam na sobie, bo niektóre elementy właśnie dzisiaj na siebie ubrałem. Pierwszym elementem są spodnie. Spodnie, którymi od zeszłego roku, od zeszłej zimy jestem wręcz zachwycony. A są to spodnie softshellowe. Te, które mam na sobie, są to spodnie Softshell Winter od firmy M-Tac. Te spodnie znajdziecie u nas w różnych wariantach kolorystycznych. Ja dzisiaj mam na sobie czarne. Znakomicie sprawdzają się do uprawiania aktywności na świeżym powietrzu, na przykład do wycieczek trekkingowych. Spodnie składają się z dwóch warstw materiału. Od zewnątrz jest softshell, który chroni przed dostawaniem się zimnego powietrza pod spodnie, a pod spodem, czyli ta wewnętrzna warstwa, to polar, który dodatkowo dociepla naszą skórę. Jeżeli połączycie to z bielizną termoaktywną, o której Wam za chwilę opowiem, to naprawdę chronią nasze nogi przy bardzo niskich temperaturach. Mamy tu aż 6 kieszeni, kieszenie tylne, kieszenie boczne, w których ja na przykład trzymam telefon. Są tutaj również bardzo fajne kieszenie cargo, zapinane na wodoszczelne zamki błyskawiczne. Pokażę Wam jeszcze jedne spodnie softshellowe. Są to spodnie Softshell Assault Waterproof od firmy Mil-Tec. Te spodnie oprócz wersji zielonej, którą mam w ręce, znajdziecie u nas również w wersji czarnej. Od zewnątrz, tak jak wspominałem w przypadku spodni od firmy M-Tac, mamy warstwę softshellową, natomiast wewnątrz znajduje się polar i tutaj mogę Wam go pokazać. Na tych spodniach od Mil-Teca pokażę Wam jeszcze coś, co moim zdaniem w tego typu spodniach, które używa się zimą, jest bardzo ważne. Podwyższony z tyłu stan, dzięki czemu chronione są nasze nerki, chroniony jest nasz dół pleców. No i mamy tutaj te bardzo fajne, wygodne Pętelki, dzięki którym spodnie można bardzo łatwo założyć, jeśli trzeba było, można to zrobić również w rękawicach. W pasie spodnie mają gumowy ściągacz, są tutaj bardzo szerokie szlufki, no i przednie szlufki mają te oto plastikowe D-ringi, na których można zawiesić jakieś akcesoria, czy chociażby klucze na retraktorze, o którym Wam opowiem za chwilę, bądź na czymś wyposażonym w karabinczyk. A teraz coś, o czym Wam wspominałem trochę wcześniej przy okazji spodni, czyli bielizna termoaktywna, tej, którą mam na sobie, nie będę Wam przecież pokazywał, dlatego pokażę Wam zupełnie nową. Ta to Military Wear Tactical Level 2, bielizna termoaktywna, która składa się z dwóch elementów, czyli mamy bardzo wygodną bluzę, której kołnierz zapinany jest na zamek błyskawiczny, no i oczywiście getry. Ta bielizna ma wszystko to, co jest dla mnie bardzo ważne, kiedy używam tego typu odzieży, tego typu pierwszej warstwy, ponieważ jest bardzo elastyczna, nie krępuje ruchów, są tutaj płaskie szwy, no i gwarantuje bardzo dobrą oddychalność. A jak zajrzymy sobie na wewnętrzną warstwę, to mamy tutaj polar, który gwarantuje komfort termiczny, a do tego jest bardzo miły w dotyku i w kontakcie z ciałem daje bardzo przyjemne uczucie. Oczywiście wszyscy świetnie wiemy, że kiedy uprawiamy aktywność na świeżym powietrzu, kiedy wychodzimy na zewnątrz, jak jest zimno, to jednym z najważniejszych elementów garderoby jest czapka, bo przecież przez głowę ucieka nam największa ilość ciepła. I na przykład czapka, którą ja dzisiaj mam na sobie, a jest to czapka Helikon Merino Wanderer, to bardzo fajne rozwiązanie, ponieważ ta czapka składa się z połączenia wełny merino z wełną akrylową. Świetnie chroni uszy, jest typem czapki takim jak dokerka i mi sprawdza się praktycznie zawsze. Używam jej chociażby podczas kręcenia filmów dla Was, używam jej również na co dzień, używam jej także podczas moich wypraw w góry, ponieważ jest bardzo ciepła i bardzo wygodna. Występuje w kilku wariantach kolorystycznych, ja mam czarną i zieloną i pasuje praktycznie do wszystkiego. Bardzo fajnym rozwiązaniem zimą jest również taka chusta ochronna. Ja mam tutaj chustę, która nazywa się Winter Neck, jest od firmy Pentagon. Używam tego typu chust już od wielu lat, a ta jest super fajna na taką porę roku jak zima, ponieważ składa się z dwóch części. Mamy tutaj część gładką, trochę dłuższą i część polarową. To jest bardzo ciekawe rozwiązanie, ponieważ dzięki części polarowej w zimową porą można zabezpieczyć sobie szyję, a część gładką naciągnąć chociażby na usta czy na uszy. Taką chustę możecie zastosować również jako czapkę. Sprawdzi się właśnie jako ten element garderoby, chociaż pamiętajcie, że tak jak powiedziałem wcześniej, czapkę ze sobą trzeba mieć zawsze.
No i mam ze sobą również kominiarki, które warto zabrać właśnie na zimowisko, na zimowy wyjazd, na ferie. Dlaczego? Już Wam tłumaczę. To jest element garderoby, który bardzo fajnie sprawdza się chociażby pod kask, jeżeli idziecie na narty. Sprawdzi się podczas wyprawy na przykład na górski szczyt, kiedy jest śnieżyca. Założycie sobie po prostu tutaj gogle i świetnie chroni Waszą twarz. Mam tutaj kominiarkę od firmy Helikon, która jest zdecydowanie krótsza, ale mam także ze sobą kominiarkę od firmy Brubeck, która jest dłuższa i chroni również szyję. Kominiarka od firmy Brubeck ma tutaj również specjalne strefy na szyi, strefę taką elastyczną, na usta, dzięki któremu łatwiej oddychać, ale chroni przed dostawaniem się zimnego powietrza. Chroni również specjalna strefa nasze uszy. No i oczywiście w moim zestawieniu tego, co warto zabrać ze sobą na zimowisko, na wyjazd zimowy, na wyjazd na ferie, nie mogło zabraknąć rękawic. Ja mam dzisiaj dla Was taką oto propozycję. Są to rękawice od firmy Mechanix Wear, a jakże. I są to rękawice linii ColdWork. Cała konstrukcja rękawic oparta jest na polarze, który widać tutaj od wewnątrz. Od zewnętrznej strony rękawice wykonane są z materiału typu soft shell, który chroni przed dostawaniem się zimnego powietrza do wewnątrz, no i oczywiście chroni przed wiatrem. Mankiet zapinany jest na zaczep wyposażony w taśmę velcro, czyli w popularny rzep. Od wewnętrznej strony mamy materiał, który ułatwia chwytanie, dzięki temu na przykład można lepiej trzymać kije trekkingowe czy kije narciarskie. No i w tych rękawicach, co zresztą bardzo często mówię, w przypadku rękawic firmy Mechanix Wear można obsługiwać telefony, czyli urządzenia wyposażone w ekrany dotykowe. No to jesteśmy już w miarę ciepło ubrani, ale może być nam jeszcze cieplej. Dlatego ja ze sobą zabrałbym na wyjazd zimowy oczywiście podgrzewacze chemiczne. I chcę Wam tutaj pokazać dwa rodzaje. Podgrzewacze chemiczne do rękawic, a także podgrzewacze chemiczne do ciała. Działają one na tej samej zasadzie. Wystarczy taki podgrzewacz rozpakować, poczekać chwilę, niech on zacznie grzać, a następnie umieścić w miejscu, które chcemy ogrzewać. Jeżeli chodzi o ogrzewacze, które stosuje się do ogrzewania całego ciała, to taki ogrzewacz najlepiej umieścić mniej więcej na splocie słonecznym tutaj, żeby podgrzewał krew i będzie ona rozprowadzała ciepło po całym naszym organizmie. A ogrzewacze do rękawic, no tutaj już sama nazwa wskazuje, że rozpakowujecie je i wkładacie sobie do rękawiczki i grzeją one nasze dłonie, dzięki czemu jest zawsze ciepło, zawsze przyjemnie, nawet kiedy temperatura jest bardzo zimna. W przypadku ogrzewaczy Do ciała jest tylko jedna bardzo ważna uwaga, o której musicie pamiętać. Tych ogrzewaczy, ponieważ one wydzielają już dość dużą temperaturę, nie umieszczacie bezpośrednio na ciele. Warto umieścić je na przykład na takiej bluzie termicznej, którą Wam pokazywałem wcześniej, bądź pod koszulku, po to, żeby właśnie nie poparzyć sobie ciała. No i krem, krem zawsze, krem z filtrem zawsze, zwłaszcza w górach. W górach słońce jest bardzo mocne, bardzo mocno operuje i naprawdę można sobie zrobić krzywdę, jeżeli takiego kremu nie będziecie stosować, to dodatkowo taki krem, który jest jeszcze tłusty, natłuści waszą twarz, natłuści waszą skórę i mróz nie będzie niebezpieczny. Ciepły napój, kawa bądź herbata zawsze rozgrzeje nasz organizm i daje dużo przyjemności, dlatego warto mieć ze sobą termos. Ja mam tutaj taki termos Big Boy od firmy Badger Outdoor, duży termos, termos o pojemności 1,3 litra. Wyposażony w kubek, który tutaj oczywiście od góry jest odkręcany. Mamy korek, który jest jakby ma dwie funkcje. Mamy korek One Touch, który otwiera się bardzo szybko, dzięki czemu możecie nalać napój, ale także po odkręceniu oczywiście macie dostęp do termosa. Ten ma jeszcze jedno bardzo ciekawe rozwiązanie, ponieważ wyposażony jest w takie sitko, dzięki któremu możecie mieć waszą ulubioną parzoną herbatę. I taki termos, który dodatkowo jest wyposażony w uchwyt, wyposażony jest w pasek, możecie przewiesić przez ciało i mieć go zawsze przy sobie, a więc mieć przy sobie wspomnianą już wcześniej ciepłą kawę bądź herbatę. Było już o napojach, był termos, a teraz o tym, czym jeść, czyli o niezbędniku turystycznym. Jest to urządzenie, które moim zdaniem jest must have na każdym wyjeździe, czyli również na wyjeździe zimowym. A ja mam tutaj niezbędnik turystyczny od firmy Badger Outdoor i już Wam mówię, dlaczego tak bardzo on mi się podoba. Jest to niezwykle zmyślne urządzenie, można go w prosty sposób rozłożyć i mamy komplet sztućców. Jest widelec, łyżka, jest także nóż, a więc wszystkie potrzebne sztućce. No i jest także korkociąg, który w wielu przypadkach może się przydać. Co jeszcze powinno się znaleźć w waszym bagażu na wyjazd na zimowisko, to latarki. Latarki czołowe. Ja mam tutaj dwie XRG, a także latarkę od firmy Olight. Jest to model Perun 2. Ta latarka jest wielofunkcyjna. Jak widzicie, wyposażona jest w system do montażu na głowie, ale możecie ją w prosty sposób stąd wyjąć i macie prostą latarkę kątową, która świeci wieloma trybami światła i oferuje bardzo mocny strumień światła. Do tego ma również metalowy klips, dzięki któremu możecie ją na przykład zamontować na kieszeni.
Drugą latarką, którą chcę Wam pokazać, to jest latarka od firmy XRG, typowa latarka czołowa, której zasilanie znajduje się w tylnej części. Zasilana jest ona dwoma akumulatorami. Latarka jest bardzo prosta w obsłudze, dość spora, daje mocny strumień światła. No i jeżeli będziecie gdzieś wędrować wieczorem, to sprawdzi Wam się, ponieważ działa długo i odporna jest na niskie temperatury. Kolejna rzecz, która również jest niezbędna moim zdaniem w bagażu podczas wyjazdu na zimowisko, to szybko schnący ręcznik, czyli ręcznik, który będziecie mogli użyć w schronisku, w hotelu, ale także podczas wyjścia. Ten ręcznik bardzo szybko schnie, a do tego świetnie chłonie wodę. Jest duży, a więc można go zastosować jako ręcznik kąpielowy. No i wystarczy go dosłownie powiesić na paręnaście minut w ciepłym miejscu i on dosłownie w okamgnieniu wyschnie. Wtedy można go z powrotem zapakować i przenosić. Będzie suchy i będzie go można znowu użyć. I już. A ten ręcznik od firmy Highlander uszyty jest z materiału Fiber Soft i kupicie go w różnych rozmiarach, oczywiście w militaria.pl. No i teraz urządzenie, które moim zdaniem warto jest mieć przy sobie. Może nie jest to nic oczywistego, ale taki retraktor od firmy Badger Outdoor, który składa się z linki, która jest na sprężynce, jak widzicie, a także z karabińczyka. Dzięki temu to urządzenie możecie dopiąć na przykład do szlufki spodni, czy do jakiegoś elementu waszego uposażenia, a na drugiej stronie umieścić klucze po to, żeby ich nie zgubić, czy chociażby wasz ski pass. No i czas powiedzieć Wam, w co to wszystko spakować. Mam dla Was takie dwie oto propozycje. Jeżeli macie trochę mniej rzeczy do zabrania, no to świetnie sprawdzi się taki oto plecak Discovery 45 od firmy Highlander. A jeżeli rzeczywiście waszego sprzętu, odzieży i tego wszystkiego, co chcecie ze sobą zabrać, akcesoriów jest dużo, to wtedy sprawdzi się spory, bo 75-litrowy plecak od Wisporta, a ten model nazywa się Reindeer. Reindeer to naprawdę spory plecak, tak jak powiedziałem, ma pojemność 75 litrów. Główna komora jest dwudzielna, mamy tutaj wewnątrz specjalny kołnierz, który oddziela dolną część, w której można przenosić na przykład śpiwór, od górnej, do której spakujecie chociażby waszą odzież. Zamykany jest specjalną klapą, jest tutaj również Komin, który powiększa objętość plecaka. Wyposażony on jest również w boczne kieszenie, obszyty dodatkowo taśmami PALS, no i można tutaj dzięki temu przytroczyć jakieś akcesoria z systemem MOLLE. Są tutaj taśmy kompresyjne, taśmy, do których można na przykład przytroczyć śpiwór czy karimatę. Ten plecak jest naprawdę pojemny i rozwiąże Wam problem spakowania się nawet na 2 tygodnie. A mniejszy plecak, czyli 45-litrowy Discovery od Highlandera, to typowy plecak turystyczny. Oczywiście są również tutaj taśmy kompresyjne. Mamy taśmy, dzięki którym można przypiąć do nich, tak jak w przypadku Reindeera, karimatę czy śpiwór. Jest klapa, mamy boczne kieszenie z siatek i tutaj zmieszczą się chociażby butelki z napojami. System nośny jest bardzo wygodny, wyprofilowany, a co najważniejsze, plecak wyposażony jest również w pokrowiec, który ochroni go podczas deszczu bądź podczas mocnej śnieżycy. Jak widzicie, pokrowiec jest żółty, dzięki niemu będziecie dobrze widoczni dla innych turystów, ale również dla służb ratunkowych. Oby nigdy to się nie musiało Wam w taki sposób przydać. No i chcę Wam jeszcze pokazać tego oto maluszka. To jest plecak Assault Pack Small pojemności 20 litrów. Specjalnie pokazuję Wam go w takiej formie, kiedy jest skompresowany, ponieważ możecie go spakować do jednego z tych większych plecaków, czy do Discovery, czy do Reindeera, a taki plecaczek zawsze Wam się przyda. Duży zostawicie w schronisku, zostawicie w hotelu, a ten mały możecie sobie spakować do niego najpotrzebniejsze w danym momencie rzeczy i na przykład zabrać go ze sobą na wycieczkę. Jeszcze jest jeden element garderoby, który Wam polecam do zabrania na zimowisko, do spakowania do Waszej torby czy do Waszego plecaka, kiedy jedziecie na ferie, wyjeżdżacie zimą chociażby w góry. A są to stuptuty. Stuptuty, które ochronią Wasze łydki przed wilgocią, ochronią Wasze łydki przed śniegiem czy przed błotem, zabezpieczą buty przed dostawaniem się do nich śniegu, czy właśnie błota, czy brudu. Zapinane są w różny sposób. Zresztą zrobiliśmy dla Was film o stuptutach. Te, które ja mam na sobie, to są stuptuty Badger Outdoor 600 Trex. Wyposażone są w strzemię, wykonane ze specjalnego pasa, zapinane na klamrę. No i mają ten, moim zdaniem, najważniejszy, czy jeden z najważniejszych elementów, to hak do zamocowania na sznurowadłach, dzięki któremu nie zsuwają się, nie pracują i cały czas zabezpieczają stopę przed dostawaniem się śniegu właśnie do butów. Jeżeli jedziecie w góry i będziecie tam uprawiać turystykę pieszą, to warto zabrać ze sobą również raczki. Ja mam tutaj dwa modele, Alpine Black, a także Himalaya 12. Oba rodzaje raczków są od firmy Badger Outdoor i raczki świetnie sprawdzają się zarówno na oblodzonych szlakach, ale także na bardzo obłoconych i zamarzniętych ścieżkach, więc warto tego typu sprzęt zabrać ze sobą dla własnego bezpieczeństwa.
A założenie raczków jest bardzo proste. Wystarczy naciągnąć je na buty i odpowiednio ułożyć. No cóż, to tyle. Mam nadzieję, że to wideo ułatwi Wam wybór sprzętu, który zabierzecie ze sobą na zimowisko, który zabierzecie ze sobą na zimowy wyjazd, który spakujecie do Waszego bagażu chociażby podczas wyjazdu na narty. A jak już będziecie w tych górach, będziecie wypoczywać, to wtedy pamiętajcie, żeby zaglądać na nasz kanał YouTube, a kiedy będziecie chcieli być na bieżąco z wszystkim tym, co tam się dzieje, to wystarczy, że go zasubskrybujecie.